LEGO City sześć zero zero siedem trzy Wóz LEGO Techniczny. Przeznaczony dla osób w wieku pięć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, kierowcę oraz robotnika, ciężarówkę z dźwigiem, który gdy jest podniesiony ma wymiary trzynaście centymetrów wysokość, trzynaście centymetrów długość, siedem centymetrów szerokość. Przyczepka ma wymiary osiem centymetrów długość, sześć centymetrów szerokość. Mamy tu także przenośną toaletę o wymiarach osiem centymetrów wysokość, cztery centymetry szerokość, trzy centymetry głębokość. Dodatkowe akcesoria w zestawie to kubek, łopata, młot pneumatyczny, miotła, kosz, gaśnica, papier toaletowy oraz dwie barierki. Zestaw składa się z dwustu trzydziestu trzech elementów. Na każdej budowie nie może zabraknąć przenośnej toalety, tak zwanego tojtoja, z której korzystają panowie budowlańcy. Kiedy jednak zbliża się koniec budowy, wtedy także i ona zostaje przeniesiona w zupełnie nowe miejsce. By to zrobić, potrzebny jest wóz techniczny. Kierowca auta przy pomocy bardzo solidnego dźwigu będzie musiał przenieść toaletę na wóz. Ojej, tylko czy we wnętrzu nie ma jakiegoś robotnika? Kiedy ten biedak już załatwi swoje sprawy, wtedy nie będzie przeszkód, by załadować toaletę i przewieźć ją w zupełnie inne miejsce. Mogą z tego wyniknąć naprawdę śmieszne historie. Więc stwórz własne.